Dziś z panią doktor rozmawiamy o badaniach genetycznych. Czym są takie badania?
Te badania, które są obecnie dostępne na rynku, pozwalają ocenić nam nasz profil metabolizmu, czyli metabolizmu makroskładników takich jak węglowodany i tłuszcze, i dostosować ich spożycie i też te zalecenia tak najbardziej indywidualne. Oprócz tego możemy też dowiedzieć się o takim potencjale antyoksydacyjnym naszego organizmu. To trudne słowo, ale wytłumaczę je bardzo prosto, czyli o takich właściwościach przeciwutleniających naszego organizmu, czyli w jaki sposób nasz organizm radzi sobie z takimi niekorzystnymi substancjami, które po pierwsze pojawiają się naturalnie w naszym organizmie, ale także których źródłem jest nasze środowisko. Także żywność, szczególnie jeżeli to jest żywność wysoko przetworzona, czyli uboga w witaminy, w składniki mineralne, w takie roślinne, bardzo silne związki właśnie korzystne dla naszego organizmu, a z kolei bogata w tłuszcze zwierzęce, w cukry proste, czyli bardzo wysoko energetyczna, ale niekoniecznie bardzo odżywcza. W związku z tym też ten test pozwala nam na ocenę tego, jak dużo potrzebujemy tej żywności korzystnej, żeby nasz organizm jak najbardziej prawidłowo pracował, funkcjonował i żeby też ryzyko chorób dietozależnych było jak najniższe.
Czy takie badania każdy może sobie zrobić? Czy one są od określonego wieku?
Każdy może zrobić taki test i wykonać taki test. Oczywiście im wcześniej go wykonamy, tym wcześniejszą możemy zastosować profilaktykę tych poważnych chorób, tych chorób, które no, obecnie są jakby największym problemem.
O jakich chorobach możemy mówić?
To jest oczywiście nadwaga, otyłość, choroby układu krążenia, no ale też tutaj nowotwory mają swój udział w tych chorobach, których także jednym z czynników predysponujących jest ten nieprawidłowy styl życia, to jest sposób żywienia, no i niska aktywność fizyczna.
Czy przez to można rozumieć, że w ten sposób możemy zapobiec nowotworom?
No, uważa się, że 1/3 nowotworów można byłoby uniknąć, gdyby odpowiednio wcześnie wprowadzić odpowiedni sposób żywienia, zdrowy sposób żywienia i wysoką aktywność fizyczną, no i oczywiście unikać palenia papierosów, które też są tym czynnikiem wpływającym i odpowiadającym za powstawanie.
Czego jeszcze możemy się dowiedzieć z takiego badania? Jeżeli mamy noworodka, wykonujemy takie badanie, to możemy się spodziewać, że
O jego predyspozycji na przykład właśnie do ryzyka nadwagi i otyłości już w wieku dziecięcym, czy gdy dziecko jest nastolatkiem, czy w życiu dorosłym, no bo też mamy w sobie takie geny już w tym wieku, tak, bo geny, które mamy, dostajemy raz na całe życie, więc jak raz wykonamy taki test, to one nam się nie zmieniają.
już w tym wieku.
To, co nam się zmienia, to ich jakby uwidocznienie w zależności od tych czynników zewnętrznych, które oddziałują na nasz organizm, więc raz wykonany taki test, wiedza pochodząca z tego testu pozostaje aktualna przez całe życie. I im wcześniej, szczególnie właśnie dotyczy to małych dzieci, jeżeli zastosujemy się do tych zasad opartych na naszych genach, na zasad zdrowego żywienia czy zdrowego stylu życia, W oparciu o dane z naszego genomu, no to dzięki temu możemy jak najbardziej, najwcześniej wprowadzić tą profilaktykę i też tak uczyć dziecko tego sposobu żywienia, który będzie przez całe życie dla niego najkorzystniejszy. Im wcześniej uczymy dzieci, tym to jest dla nich bardziej naturalne i gdy nie musimy w przyszłości jakby próbować zmieniać czy wprowadzać jakichś rewolucji u już starszych, czy nastolatków, czy już osób dorosłych, no i zdecydowanie łatwiejsze to jest do wykonania. Im wcześniej to przeprowadzimy. Są też badania, które na przykład mówią, że jeżeli odpowiednio wprowadza i rozwija się tą dietę nawet niemowlęcia, po oczywiście 6. miesiącu życia, kiedy zaleca się zgodnie z wytycznymi rozszerzanie tej diety o odpowiednie warzywa i owoce, to w wieku 7 lat też chętniej one sięgają po te produkty. Więc to jest też takie długoterminowe uczenie dziecka prawidłowych, zdrowych wyborów.
I ułatwienie życia potem.
Bardzo <laughs> to ułatwia, tak.
Nowotwory, cukrzyca, a co z alergiami? Czy też możemy się dowiedzieć o nich?
Możemy dowiedzieć się o predyspozycji do nietolerancji laktozy, która do tej predyspozycji w wieku dorosłym, bo no, część z nas, dorosłych osób, nie toleruje tego cukru pochodzącego z mleka głównie. No i w związku z tym, jeżeli tego nie tolerujemy i mamy taką wiedzę, no to możemy wiedzieć, że unikamy akurat tego produktu, który może być tym czynnikiem powodującym niekorzystne na przykład objawy. Też możemy dowiedzieć się o takiej predyspozycji do celiakii. Oznaczamy występowanie takich konkretnych wariantów genów, które muszą wystąpić, czy zawsze występują w przypadku pacjentów już ze stwierdzoną celiakią.
A jak wykonać takie badanie? Ciężko sobie wyobrazić. Badania genetyczne u małego dziecka?
No, brzmi poważnie, <laughs> ale zupełnie jest bezbolesne, nie ma z tym żadnego problemu. Pobiera się na patyczku komórki z nabłonka z jamy ustnej, więc po prostu dotykamy policzków dziecka, komórki zostają nam na tym patyczku, z którego później pobierane są próbki, no i wykonywane testy już w laboratoriach, więc prosty, bezbolesny, jeżeli pobrany przez rodziców czy przez opiekunów, to nawet bezstresowy dla dziecka, to też jest istotne, więc nie naraża na żadny dodatkowy płacz, stres czy nieprzyjemności.
Czyli tylko dotykamy? Czy prosto i zupełnie bezboleśnie? Dostajemy takie wyniki i co dalej? Czy możemy sami to interpretować, czy powinniśmy się udać do specjalisty?
Po wykonaniu tych analiz dostajemy raport, taki bardzo szczegółowy raport, jaki mamy zestaw tych wariantów genów. I oczywiście są tam też zalecenia, czego unikać, co szczególnie wybierać, na co zwrócić uwagę, ale oprócz tego jest oczywiście porada dietetyka, specjalisty z zakresu żywienia czy lekarza przeszkolonego odpowiednio, który no, dokładnie wytłumaczy, przełoży też na taki łatwiejszy ludzki język te dane, które z tego testu pochodzą. No i też może rozwiać wszystkie wątpliwości przy okazji takiego spotkania, więc Chodzi też o to, żeby nie tylko wykonać sam test, wiedzieć, jaki mamy zestaw genów, ale żeby zastosować odpowiedni styl życia do właśnie tego zestawu genów, bo w przypadku, gdy nic nie zrobimy, to tak naprawdę nie mamy tego efektu korzystnego. No bo ta korzyść wynikająca z takiego testu polega na tym, że dostosowujemy właśnie i żywienie, i sposób aktywności fizycznej, tak żeby zminimalizować ryzyko tych najbardziej powszechnych chorób dietozależnych.
Kto przeprowadza takie badania? Wydaje się, że można to przeprowadzić w Polsce, a jest wysyłane aż do Włoch. Dlaczego?
Wysyłane jest do Włoch dlatego, że tam są akredytowane laboratoria, akredytowane, czyli posiadające najbardziej precyzyjne metody analityczne, uznane przez autorytety, światowe autorytety w dziedzinie medycyny i genetyki. Tutaj takim ambasadorem i gwarantem jakości, myślę, może być profesor medycyny Giovanni Scapagnini, który brał aktywny udział też w tworzeniu raz tych testów, w wyborze odpowiednich genów, ale także właśnie w dostosowywaniu tego sposobu żywienia, tych zaleceń żywieniowych czy też aktywności fizycznej właśnie do tych indywidualnych zestawów genów.
Czyli tego genodiety, tak?
Tak, tworzeniu takich genodiet właśnie.
W takim razie dbajmy, zapobiegajmy, żebyśmy potem nie musieli leczyć naszych dzieci.